Masny ciul śpiewał?
Masny ciul. Nie wyzywaj mnie.
Kurwa, czekaj, bo potrzymaj trochę. Nie no, nie wyzywam.
Mojego kutasa trzeba złapać w trzy łapy.
Witajcie, z tej strony Ludwiczek z kanału Top Top News, a dzisiaj ze mną po koncercie ze stranym głosem, ale jednak potężny, trochę chudszy, z chudych byków, od chudych byków, Michał Boxdel Baron.
Po pierwsze, kurwa, nie dołączyłem do nich jeszcze.
Dlaczego?
No nie wiem, no nie chcą mnie.
Tak?
Kurwy.
A może do grubasów z Top Top News?
A ja może założymy razem, stary.
Ej, a to by dobry! To by było fest dobre.
A skąd ty jesteś? Skąd ty jesteś?
Ja jestem spod Szczecina, ale teraz w Warszawie mieszkam.
No kurwa, daleko w chuj.
Ale mam babcię w Dąbrowie Górniczej.
No to, a może się przeprowadzić do babci?
Ju, do ciebie przyjadę.
Ale zrobisz to?
<laughs> No nie wiem.
Odjebalibyśmy w chuj pojebany content, stary.
Byłoby fest ostro. <laughs>
Kurwa, ja to czuję, stary.
Tak? Do przekminienia, nie?
Zróbmy to, stary, zróbmy to.
Kurde, fajnie by było.
A wpadniesz na otwarcie mojego klubu.
Tak. A zostanę zaproszony?
Jesteś zaproszony.
To wpadnę.
Kurwa, to jest tak złoty dziennikarz.
<laughs>
On zawsze ma merytoryczne pytania.
Tak.
Odpalasz kamerę, myślisz, że zapyta cię o jakieś smaczki z konfy, a on po prostu zaprosi cię na przykład do babci do Dąbrowy Górniczej na pączka.
A wpadniesz do babci na Dobro Dąbrowy?
Wpadnę, mogę wpaść.
Dobra. To herbatkę.
Nie ma problemu.
Babcia jest chora obecnie, dość ciężko, ale podejrzewam, że ucieszyłaby się.
Babci jest coś, jest on?
Nogę ma amputowali jej niedawno, no.
Okej. No to nie mogę powiedzieć, że współczuję, bo nie wiem, jak to jest, kurwa, i nie chciałbym wiedzieć, ale szkoda mi twojej babci.
Pozdrawiamy babcię bardzo serdecznie. Mm. Ale zawsze ma uśmiech na ustach pomimo tego, więc...
To najważniejsze.
No, po rodzinie nic nie ginie.
Serduszka, serduszka dla babci Ludwiczka w komentarzach tutaj i pokaż babci ten odcinek i dobre słowo od ludzi, stary, w komentarzach.
<laughs> Tak.
Na pewno to by jej poprawiło humor, jakbyś jej poczytał.
Poczytam jej, poczytam jej. Jeżeli będą pozytywne komentarze dla babci, to jasne. Ale na pewno pokażę babci.
Jak się babcia nazywa?
Beata.
Beata, kocham cię w chuj.
<laughs> Jotysz!
<laughs>
<laughs> Ze mną był masny włodarz.
Trzymajcie się.
Dzięki.